Kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na film. Pokazuję Wam sukienkę, którą nałożę na ślub kuzynki. Już oczywiście już niedługo, prawie za 2 tygodnie już ślub kuzynki. Oczywiście sukienkę mam już wybraną. Oczywiście na końcu Wam pokażę i dowiecie się, jaką ostatecznie nałożę. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Oczywiście proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żebyście na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Oczywiście pozdrowienia będą na końcu. Oprócz tej oczywiście tej niebieskiej sukienki będę nakładać, bo już nakładałam na filmie i na pewno zobaczycie, że jeszcze raz będę mierzyła te sukienki, które tutaj są. I oczywiście to też się Wam pokażę, która nałożę. Bo chciałabym właśnie Wam pokazać, jak one wyglądają w okazałości, czy też tutaj właśnie na lustrze, gdzieś te sukienki są. I tutaj też. Bo chciałabym właśnie też okazałości pokazać, dlatego takie kadry wybrałam właśnie od prawie początku pokoju <laughs> do tutaj, żebyście mogli zobaczyć całą sukienkę, bo wiem, że Wam nie pokazałam wtedy, więc nagrałam jakby drugą część tego filmu. Mam nadzieję, że taki Wam film się właśnie spodoba. Dobra, więc zaczynam właśnie mierzyć te sukienki i oczywiście Wam się pokażę w nich. Jestem właśnie w tej sukience i tak ona wygląda, ta sukienka. Oczywiście mam jeszcze takie dwa takie same fasony. Oczywiście widzieliście w tym filmiku. I tak wygląda tutaj właśnie cały tutaj ten, wiem, że dobrze tutaj przód tak wygląda. To taka siateczka. I zaraz Wam pokażę okazałość tą sukienkę, żebyście mogli zobaczyć. O, tak ona wygląda. I możecie napisać w komentarzu, czy ten kolor pasuje, czy też nie. I możliwe, że może tą sukienkę pożyczę, albo oddam, albo sprzedam, to zobaczymy, dla mojej siostry. Ona jest oczywiście ode mnie trochę wyższa, ale też jest niską osobą. Tak to właśnie ta sukienka wygląda. Taka, później oczywiście Wam pokażę tył na wieszaku. Tak, mam nadzieję, że będziecie widzieli ten tył. Tutaj wszystko jest w porządku. Oczywiście jeszcze raz pokażę właśnie w wieszaku ten tył. Więc bardzo się dobrze w tej sukience czuję. Jest no fajna. Jeśli chodzi o krój, bo oczywiście o krój mi chodzi. Nie wiem, czy mi pasuje właśnie taka morelowa, chyba tak to się nazywa, łososiowa morelowa, coś takiego. Bo takie to jest kolor tej sukienki. No właśnie, pierwsze się Wam pokazuję. Sukience, oczywiście tej na pewno nie będę nakładała. Oczywiście mam już swoją faworytkę, którą na pewno nałożę na wesele. Oczywiście tutaj też trochę tutaj mi starczy tej w ramionczkach sukienka.
I fason, który mi się podoba. Oczywiście kolor też mi się podoba, tylko właśnie nie wiem, czy ten kolor właśnie dla mnie jest ok. Dobra, więc mierzę w kolejnej sukience i do Was zaraz przyjdę. Kolejna sukienka. Takiego mój oczywiście kolor, bo oczywiście uwielbiam ten kolor właśnie różowy i jest też bardzo ładna. Oczywiście z tyłu Wam się okazałości pokazuję. Nie wiem, czy dla siostry tej sukienki nie zaproponuję, taką drugą, bo tutaj ma biust za duży. Albo dla siostry, albo sprzedam, zobaczymy. I tak jak pokazałam sobie okazałości, w ogóle ta sukienka jest bardzo taka fajna, bardzo mi się ona podoba. Ta sukienka tutaj takie tu ma koronki. Oczywiście wiadomo, tutaj powinnam w ogóle inny tutaj biustonosz nałożyć. Ale dobra, więc tak wam się właśnie pokazuje. W tej sukience. O tak. Tak mi się będzie chyba najlepszy kadr. Tak ona właśnie tutaj wygląda. I tak jak chyba pokazałam właśnie tak tutaj z tyłu wygląda tak. Po prostu czuję się w niej naprawdę jak księżniczka. Jest taka fajna, wygodna sukienka, ale nie wiem, czy właśnie ten fason pasuje, jeśli chodzi o tej sukience. Więc tak to właśnie wygląda. Oczywiście zaraz będę kolejną mierzyć sukienkę. Wam jeszcze raz pokazać. Oczywiście już mierzyłam w tych sukienkach, tak jak wiecie, ale pokazuję wam jeszcze raz, czyli taką drugą część tego filmu, można powiedzieć, bo nie pokazałam wam całej okazałości, więc teraz to nadrabiam. Z tyłu wygląda tak sukienka. Oczywiście zaraz wam też pokażę z tyłu, jak wyglądała ta. To wyglądała się ta, kolorowa tak meczka jest. Nie wiem, czy też wam wtedy pokazywałam, czy też nie. I tak jak mówiłam, bardzo mi się podoba, tylko nie wiem, czy mi pasuje w ogóle. I jest tylko za długa jeszcze. O, trzeba było ją ścinać, bo jest za długa. <laughs> Jestem mniejszą osobą, tak jak wam mówiłam w tamtym filmiku, że ja chciałam właśnie, w ogóle wymyślałam sobie, że na wesele chcę mieć długą sukienkę. Że nie chcę mieć krótką, tylko długą sukienkę, więc ja wam jeszcze raz pokazuję ten film. Mam nadzieję, że ten film będzie miał sens. <laughs> Chowałam tutaj ramionczko biustonosza. Więc teraz troszeczkę inaczej wygląda ta sukienka, bo wiecie, tutaj w tamtej sukience, wiecie, zakrywa to ramionczko, nie? A tutaj no niestety nie, ale wam się pokazuję, jak tutaj wygląda tak bez tego, więc schowałam, więc wam pokazuję. Dobra, i przechodzę z następną sukienką. No i kolejna sukienka, taka zielona oczywiście, ja oczywiście sobie ją zostawiam.
A tak ona wygląda w okce, tak wygląda właśnie w całości. Ta sukienka taka zieleń, taka butelkowa zieleń, czy tam szmaragdowa zieleń. Tak to wygląda. Oczywiście tutaj mam ramionczka z biustonosza, ale one są schowane, te ramionczka. Tak to właśnie wygląda ta sukienka. W ogóle czuję się jak księżniczka. Mogę w niej tańczyć. <laughs> I to oczywiście koronę też mam. Oczywiście będziecie chcieli, to kiedyś może wam pokażę kolekcję moich koron. Bo się zawsze zastanawiam, czy to nie będzie śmieszne, jak pokażę, czy też nie. Czy po prostu, czy wam to powie, czy też nie, więc tak to właśnie w tej sukience wyglądam. I ona jest taka zielona sukienka. Oczywiście mam złote buty. Trochę się odsunę tak tutaj. Sukienkę. Oczywiście też jeszcze mam dwie sukienki ostatnio do zmierzenia. Wam jeszcze raz pokazania. Ja nie wiem, czy wam mówiłam, czy też nie, ale na początku filmu. Nie wiem, czy mówiłam wam, czy nie, ale po prostu nagrywałam drugie podejście wzięłam do tego filmu. Bo pierwsze właśnie podejście, no nagrałam oczywiście pierwsze kilka sukienek, a tą ostatnią sukienkę, no to głos się nie dograł, bo się mikrofon włączył. To się ładował. Więc tak to ta sukienka wygląda. Oczywiście z tyłu wygląda tak samo jak ta moherowa, czyli ma właśnie taki gumkę, jeśli chodzi o tę sukienkę. Ja się czuję naprawdę fajnie w tej sukience. Więc tak właśnie wygląda ta sukienka. Bardzo mi się podoba i to jest mój fason. I w ogóle kiedyś zielonego koloru nie lubiłam, tak naprawdę. Później oczywiście polubiłam ten zielony kolor. Dobra, więc mierzę kolejną sukienkę. Też tutaj wam pokażę, jak tutaj wygląda. Nałożyłam sukienkę, która bardzo wam też się podobała. Oprócz oczywiście tej zielonej i tej, co tutaj mam. I ta sukienka też czuję się jak księżniczka w ogóle. Jest też bardzo piękna, też wam pokazuję w całej okazałości. Oczywiście też schowałam biustonosz, żeby ładnie wyglądało i estetycznie. I tą albo zieloną zobaczymy na Sylwestra nałożę. Zobaczymy, jak to będzie. Tak właśnie ta sukienka wygląda. Dobrze się w tej sukience też czuję. Tutaj ma takie fajne błyszczące, tutaj też pod biustem jest. Tylko jest jeden minus. Widzę, że brzuch mi widać. Po prostu. Ja ją miałam nałożyć. W ogóle zastanawiałam się między tą sukienką, a tą sukienką się zastanawiałam. I czytając wasze komentarze, zawsze czytam wasze komentarze, czy też rodziny zdanie. Brałam też pod uwagę i wasze komentarze też. I ostatecznie właśnie wygrała inna sukienka, ale ta też mi się bardzo podoba i też się w niej bardzo czuję. Jest to taki malinowa, tutaj właśnie tutaj takie błyszczące elementy. Przemyślałam właśnie, jaką sukienkę nałożę, czy też to trzeba by ścinać. I tutaj trochę brzuch widać, no, w tej sukience. Po prostu wybrałam sukienkę, której nie trzeba za bardzo ścinać i też, który brzuch nie widać. O, tak mogłabym powiedzieć, ale to też jest fajne. Oczywiście nieraz może, że będziecie mieć tę sukience, może na inne wesele jakieś pójdę w niej. Wiecie, może na inną okazję będzie jeszcze ją nałożyć, więc tak to właśnie ta moja sukienka wygląda. Jak mówiłam, bardzo mi się podoba, tylko po prostu tutaj mi brzuszek widać, więc no, rzeź bym się po prostu czuła, po prostu na przyjęciu. Muszę jeszcze brzuszkę zgubić. O. W ogóle zacznę, jak Maciek mój przyjedzie, zacznę w ogóle z nim chodzić na spacery, też jakieś ćwiczenia, może siłownia, zobaczymy. Więc się biorę za swoje odchudzanie. Będę oczywiście miała motywację i będę miała też osobę, która mnie wspiera w tym. Wiecie, samemu to wiadomo, wsparcia się nie ma. <laughs> No ale tak właśnie ta sukienka wygląda i to oczywiście nie będę nakładała, ale innym razem czemu nie? Jest taka, wygląda tak, oczywiście bierze kolejną sukienkę. No i jestem w mojej docelowej sukience, której będę nakładała na wesele. Właśnie ta wygrała sukienka. Wiem, że do którejś z was napisałam, że w tej czerwonej pójdę. I oczywiście wtedy myślałam, że pójdę w tej sukience, w tej czerwonej właśnie. Bo w tej myślałam, że pójdę, ale po prostu po konsultacji z wami i po konsultacji z rodziną też ta sukienka podobała się mojemu mężowi. I bardzo chciałam, żebym tę sukienkę ubrała, bo mu się bardzo podoba. Też moja mama powiedziała, że ładnie wyglądam w tej sukience, że w tej poszła sukience. Tak jak mówiłam właśnie wam, w tej sukience niestety brzuch widać, mimo że jest przepiękna. Bo wszystkie te prawie przepiękne są sukienki. Tak oto w całości wygląda, więc ją za bardzo ścinać nie będzie trzeba, nawet jak tak stanę. No trochę tam, trochę wyższe buty niż mój rozmiar może. Jak oczywiście się zmęczę w wysokich butach, ale tak ona wygląda. Po prostu uwielbiam tę sukienkę, mi się tak bardzo podoba. Ja prawie wszystkie mi się podobają z tych, co wam dzisiaj pokazałam właśnie.
Z tych wszystkich właśnie to zielone oczywiście wam nie będę pokazywała. To zielone, to niebiesko, bo brzuch nie było widać i zawiązanie było ciężko. Więc tylko wam ją pokażę w całości, jak ona wygląda. O. Też trochę jest w ogóle jak na wrzesień, na 17 września to jest strasznie gorąco, <laughs> więc już powiem, że na dzisiaj starczy wierzenia. Więc taka właśnie wygląda ta sukienka, tak jak mówiłam, bardzo mi się ona podoba. Nie wiem, czy nałożę złote buty, czy nałożę takie czarne, mam takie fajne czarne buty, zaraz wam pokażę. Już jestem w butach, których jeszcze nie chodziłam. Takie czarne. Tak chyba pamiętam, na pogrzeb babci kupiłam, ale po prostu nie założyłam tych butów. Ale nie wiem, czy czarne do tej sukienki pasowały. Napiszcie w komentarzu. Zaraz wam pokażę. One jeszcze są nawet nie rozchodzone, więc <laughs> będę musiała je rozchodzić. Tak właśnie wygląda, takie czarne, lakierowane. Nie wiem, czy pasują do tej sukienki. Bo mam oczywiście takie złote, nie wiem, czy pokazywałam, czy nie. Chyba pokazywałam te czarne chyba. Te złote znaczy. Wiecie, też ciężko zdjąć tych, bo trochę mi nogi bolą, bo jednak wiecie, a jak ten, oczywiście możliwe, że wezmę te złote, <laughs> tak, innego buta wezmę. Możliwe, że wezmę je ze sobą, może będę miała, bo myślę, że chyba pasuje do sukienki. Oczywiście możecie w komentarzu napisać. To zobaczę jeszcze jakieś inne buty, dodatki. Oczywiście postaram się dla was nagrać vloga z tego dnia i może przed dzień właśnie tego wesela. I oczywiście pokażę wam stylizację. Oczywiście wiadomo, że jeszcze włosy będę miała inaczej zrobione. Też będę, no może pokręcę te włosy. No zobaczymy. Makijaż, dodatki i zupełnie inaczej będzie to wyglądało. Wiadomo, teraz to taka niewyjściowa jestem. <laughs> Jak to się śmieje. No ale tak ta sukienka właśnie wygląda. Jest oczywiście większość zdecydowało, więc więcej głosów. <laughs> Nie wiem, czy będziecie tutaj widzieć. Mam nadzieję, że ostatecznie to wygląda to ok, że to wiecie, właśnie tak wygląda z tyłu. No, tak oczywiście jak tą zieloną wam pokazywałam, czy też nie. Tak właśnie, coś podobnego jak ta z tyłu, właśnie też taka ma, no taką, tak jak wam tam też tamtą pokazywałam. Więc tak to właśnie wygląda. Pozdrowienia i pozdrawiam moją widzkę Kaję, mojego męża Maćka. Pozdrawiam cię, kochanie, bardzo serdecznie i kocham cię bardzo. I oczywiście niedługo przyjedziesz, więc mogę się doczekać. Mojego tatę, ja też ogląda moje filmy i czeka na nowe filmy. Pozdrawiam cię, tatę, bardzo serdecznie.
I oczywiście widzę Kamila, Mikołaja, Kozela 4, Lucyna Gieła, Agnieszka Lorenz, Aga Duda, Weronika Miłek, Aiko Jajko, Iwona Dży, Grażyna Macierzek, Kasia Lew, Moni Vlog, Barbara Bukowiecka, Gabriela Szyca, Iwona Dży, Monika Puchała, 80 Fragdeza, Greta Stasiuk, Unikatowa Grażyna, Ania, Agnes, Filia z Piekła Braniewie, Mela, Renata Ruda. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam Was do następnego odcinka. Oczywiście mam nadzieję, że dobrze było słychać i żeby dobry był dźwięk. Więc do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!